Dzisiaj, moi drodzy, to jest jeden z takich dni, w którym świeci słońce i to bardzo. Muszę wam powiedzieć, że takie dni są najlepsze, kiedy, kiedy już się kończy to zimno i kiedy w końcu, w końcu można doświadczyć słońca i poczuć tego słońca, bo na tym nam zależy. I muszę wam powiedzieć, że w weekend będzie ciepło, więc bardzo się z tego powodu cieszę, że w końcu będzie ciepło. Do dziewiętnastu nawet stopni, a w niedzielę, moi drodzy, niestety, niestety znowu zimno. A teraz wam pokażę pana. Pokaż się, Pedro. Mmm, jaki ładny. Zobaczcie, pan był dzisiaj u fryzjera, nie?
E, tak naprawdę fryzjera był u mnie.
U ciebie był.
No.
<laughs> No. Pedro ma, słuchajcie, taki komfort, że do Pedra przychodzi fryzjerka.
No i, i to tak nieźle. Takie, teraz się przyzwyczaił, przyzwyczaił do, do takich rzeczy i wolę więcej, jaki fryzjer idzie u mnie.
Fajne to jest, co nie? Przyzwyczaiłeś już się. Przychodzi do ciebie, nie?
No tak.
Także słuchajcie, jeżeli mieszkacie tu gdzieś niedaleko Reutlingen i jesteście tutaj ten, no to piszcie, a my wam damy kontakt, nie, Pedro?
No tak, oczywiście.
Damy wam kontakt i będziecie taką mogli mieć fryzurę, jaką Pedro ma. Pokaż się. O, tak. To jest fryzura Pedra, ale jeszcze Paulo ma swoją.
No.
Nie? Bo Pa- Paulo też był.
No tak, i każdy ma swoje fryzurę.
<laughs> Każdy ma swoją fryzurę.
<laughs> I każdy się cieszy z tą swoją fryzurę.
No, ty się cieszysz.
No ja się cieszę.
Mhm. Jeszcze brodę musisz zrobić. Szybko ci odrosła.
No tak, i broda,
W weekend była ładna, a teraz ci już wyrosła.
broda szybko e, rośnie.
Szybko rośnie.
Ja pamiętam, kiedyś był mały, nie się podobało tą brodę robi. Marzyłem nawet jak nie będzie miał brodę <laughs> na zawsze.
Jak byłeś mały?
No.
Mm.
Ale teraz taki e, e, lubi.
Ale przecież jak byłeś mały, to brody nie miałeś.
No, mało, nie wiem, kiedy był nastolatki, młody, młody, kiedy był młody.
Młody. A, młodszy. No teraz już jesteś dziadek.
Teraz już jestem prawie dziadek i <laughs> takie myślenie troszkę się zmieni, nie?
Opa jesteś. Mhm, dokładnie. Kasiula właśnie jedzie sobie hulajnogą. Teraz już jest wieczór, ale jest tak fajna pogoda. Słońce zachodzi, możecie tu zobaczyć na wprost, jak słońce zachodzi. A z przodu oczywiście Kasię na hulajnodze.
Zobaczcie, jak ładnie wygląda ta natura. Jak przyjemnie. Od razu się robi, kiedy, kiedy można zobaczyć taką naturę ładną. No zobaczcie, jak ładnie. Po prostu jak już jest tak pięknie, to aż by się chciało tutaj do tej przyrody pójść.
O.
Widzicie, jak ładnie. Słyszycie ptaki? O, a tutaj w ogóle jest Frühling and Ostern Flora, Florale Werkstatt.
A, to jest to, co widzieliśmy ostatnio.
Mhm. Oni co roku sprzedają różne rzeczy właśnie na Ostern, na Wielkanoc. Chciałam iść, słuchajcie, tutaj, ale Kasia mówi, że hulajnoga tam nie da rady. Nie da rady tam jechać hulajnoga, tak?
Tak.
No, to trzeba iść tu. A mam ochotę na spacer, bo wiecie, jak cały dzień nie wychodzi się na dwór, nie wychodzi się na spacer, nie spaceruje się, to chociaż na koniec dnia trzeba pospacerować i poużywać trochę świeżego powietrza. O, gołębie
Zjadłabym gołąbka.
gruchają. Kasia już by gołąbka. A masz dwa gołąbki jeszcze.
No, no.
Możesz zjeść.
Ale to powiedziałam, bo powiedziałaś, że gołębie.
No. Ale ty nie takie byś zjadła, nie?
<laughs> Kto wie.
Kto wie.
<laughs>
Ale Kasia jeszcze ma, słuchajcie, gołąbki, które kupiliśmy chyba w Rewe. Tak mi się wydaje, że w Rewe właśnie były kupione te gołąbki.
Ale babci są najlepsze.
A, a moje? Też, nie?
No twoje też, ale wolę polskie mięso.
No, mięso, wiecie co, niby tak mówią, że to mięso nie jest takie samo, ale jest. Jest, znaczy, że, nie, że jest takie samo, ale nie jest takie samo. I ja na przykład czuję, że to ta wieprzowina jest tutaj zupełnie inna. A wtedy jak macie takie inne mięso właśnie, to te gołąbki też inne wychodzą. Także właśnie Kasia mówi, że ona woli w Polsce, bo ta wieprzowina jednak jest w smaku po prostu inna.
I babci coś to daje, że są jeszcze lepsze.
Tak?
No. Ale twoje też są okej. Tylko babci nie daje tyle ryżu.
Mhm. No to, no tak, a ja też nie daję dużo ryżu.
Raz robiłaś, gdzie było więcej ryżu niż mięsa chyba.
Kiedy? Nie.
Pamiętam, raz taki był.
No i teraz Kasia mówi, że ja więcej dodaję ryżu niż mięsa, ale to jest nieprawda. Pokażę wam teraz na przodzie, bo jest po prostu taki fajny zachód słońca, tak ładny. W ogóle jest dzisiaj ciepło. Jutro ma być jeszcze cieplej. I jak już taka jest właśnie wiosna z takim, z taką wyższą temperaturą, już jak jest powyżej Nie wiem, trzynaście stopni to już jest ekstra. W ogóle nie czuć, nie czuć, że było jakoś tam specjalnie zimno. A tu zobaczcie, jakie drzewo wielkie. Taka magnolia duża. Ekstra. Ładna. No i Kasia pojechała sobie. Tutaj wam pokażę, jest taki właśnie dom. I obok jest stodoła przy domu. To jest taki stary, to się nazywa Bauerhaus. Taki właśnie wiejski dom. <laughs> Wiejski dom. A tutaj jest dom, który jest zbudowany z prefabrykatów, nie?
Mm.
Ale szybko się zbudował.
Tu był szybko, no tak, bo z prefabrykatów to on bardzo szybko się zbudował.
Widziałam, że nowa rodzina.
Już nowa rodzina mieszka.
Nie, że nowa, tylko że dopiero zrobiona rodzina, że dziecko małe mają.
A, małe dziecko mają. No tak. Zobaczcie, jak ładnie. Ekstra taki zachód słońca wiosenny. Słuchajcie, dzisiaj jeszcze chciałam parę słów powiedzieć odnośnie tego Spende Flohmarkt, bo, bo to nie jest taki zwykły Flohmarkt, wiecie? Na zwykłym Flohmarkcie, jak, jak jesteście, to nie dostaniecie w takich fajnych cenach jak na Spende Flohmarkt. Dlatego, że zwykły Flohmarkt to ma po prostu ceny takie, jakie, jakie ktoś tam wam narzuca i ktoś po prostu sprzedaje za taką cenę. A Spende Flohmarkt to jest, to jest po prostu to, że z, z tego Flohmarktu wszystkie zarobione pieniądze idą właśnie na rzecz szkoły. I te wszystkie rzeczy są do kupienia za taką cenę, jaką wy dajecie. I tam, no wiecie, no chyba, że na przykład dana rzecz będzie według tej osoby, która tam będzie wam, do której wy się zwrócicie, jeżeli według tej osoby ta cena, którą wyście zaoferowali, jest niska, to ona może wam inną cenę podać, ale generalnie ile zaproponujecie, za tyle raczej sprzedają. I naprawdę możecie wszystko sobie nabyć w okazjonalnej cenie i bardzo dobre rzeczy. Na przykład tutaj Pedro właśnie kupił ten wok, nie? Pedro, kupiłeś wok.
No.
I ty kupiłeś za jaką cenę?
Za dwa pięćdziesiąt ja proponował dwa, a chłopak mówił dwa nie za mało, dwa pięćdziesiąt.
dwa pięćdziesiąt? A, czyli chłopak powiedział, że musisz więcej dać.
No. I, i dał troszeczkę więcej i został.
A widzicie, no. Ale to samo było z butami, nie?
No.
Bo ja chciałam za buty dać też mniej, chyba euro czy ileś tam.
No.
A on powiedział też, że o, takie buty, taka marka, o nie.
Za dwa pięćdziesiąt kupiliśmy.
Także dwa pięćdziesiąt wtedy kosztowały właśnie buty i torebka. I dlatego właśnie mówię wam, że... Ale tak czy siak, wiecie, jakbyście pojechali sobie na taki Flohmarkt, a myśmy byli już na niejednym Flohmarkcie, to tam na przykład takie buty by na pewno kosztowały z dwadzieścia euro, nie? Albo z dziesięć.
No tak, no to taki, taki na dobry stan, nie było tani, markowy.
Na pewno. I markowe, i markowe buty.
Na taki zwykły Flohmarkt kupicie za jeden, dwa euro tylko takie śmieci.
Mm, tak. W ogóle słuchajcie, jak jedziecie na taki Flohmarkt, to ja już też wam mówiłam, że często jest tak, że na przykład macie gumkę i jeszcze ma włosy, nie? Albo szczotka.
A no tak, albo brudny.
Albo spinka ma włosy, albo buty są brudne, nie podeszwy, czy tam coś innego.
No. No.
Także nawet takie rzeczy się zdarzają tutaj na Flohmarktach. A, a na tym Spende Flohmarkt trzeba powiedzieć, że jednak te rzeczy były czyste.
No.
Wszystkie, nie? Te rzeczy były czyste, szklanki na przykład były jak nowe, umyte.
Tak.
Dlatego ja wam polecam, że jeżeli będziecie chcieli właśnie e, przejechać się i zobaczyć sami, jak to wygląda na takim Spende Flohmarkt, to ja was zachęcam do tego, dlatego że wesprzecie na przykład szkołę jakąś albo jakąś inną instytucję, która organizuje taki Flohmarkt, a mało tego, możecie kupić w dobrych cenach, bo takich cen nie uzyskacie. Bo te rzeczy, oni zawsze na koniec takiego Spende Flohmarkt zawsze mówią, że wszystko, co nie zostanie sprzedane, jest wyrzucone, nie?
No tak, ostatni raz e, patrzyliśmy, na pewno wszystko było do, do taka kontener i wyrzucony.
Do kontenera. Mhm. Idzie na trash, na śmieci.
Tak idzie na trash, idzie na trash.
Mhm.
To dlaczego tak jest myślałem na takie mało cena też.
Tak. Nie, bo oni po prostu pozyskują te rzeczy właśnie typowo, żeby wesprzeć szkołę.
No.
Oni, ludzie przychodzą, oddają te rzeczy i potem one są sprzedawane.
I, I są też różne rzeczy, są rzeczy też, które są nowsze, nawet na opakowanie.
Mhm.
Żałował ostatnio, bo widziała e, dwa kalkulatory, no, nowsze, takie dużo, takie, które można się można na stół i solarny i nówkę.
A ja nie widziałam. Mhm. Mhm.
Na, ja się biorę na opakowanie i ja zabrał na rękę, patrzyła, nie był pewny, zostało tam. I na chwilę pomyślałem, że raz wróciło i nie było.
Już nie było. No.
Nic nie, nie było, nie widział, kto zabrał i już był po.
No właśnie, dlatego jak ja już teraz jestem nauczona, bo gdybym to ja tam była, bo akurat Pedro sam sobie tam tuptał, ale ja już jestem nauczona i wiem, że jeżeli jest taka sytuacja, to trzeba to trzymać. Dlatego ja te buty od razu wzięłam. No, bo ja nie byłam też pewna, ale wzięłam je, bo sobie myślałam, okej, być może je zakupię.
A ja mam pytanie.
Czekajcie, dam na kasie.
Tak, dziewczynko złota.
A dlaczego nie nosisz tych nowych butów albo torebki?
No bo słuchajcie, mam swoje New Balance'y. O, pokażę wam. Mam New Balance'y, dlatego że jeszcze teraz jest, nie jest taka pogoda na te buty.
A torebka?
Torebkę teraz mam wziąć, Kasiu?
<laughs> Ale w ogóle jeszcze nie ubrała.
No nie, ale ubiorę już niedługo, niebawem.
Do Polski?
Niebawem ją wezmę. No do Polski może też wezmę tą torebkę. Zobaczcie, jaka dekoracja fajna. Lubią Niemcy w ogóle dekorować przed domem. Jak już wiosna jest, to wtedy wszyscy mają kwiaty wystawione. A tam, zobaczcie, kto się kryje. Ucho jedno widać.
Królik.
Królik. O. Ciekaw jestem, czy ma drugie ucho. Tak, ma dwa. To się tak ukrył tam. To jest jakby chyba... Nie wiem, dla mnie to wygląda jakby to... A, Wasz! Waschmaschinenfabrik Stuttgart.
Znaczy nie dotykaj, bo to jest od kogoś.
Zobaczcie, to jest e, taka... To jest taka jakby pralka. <laughs> Do prania. A tu pewnie była, było miejsce na mydło. Wiecie, tu było miejsce, tu było miejsce na mydło. No, to jest po prostu, zobaczcie, tutaj pisze Stuttgart, Waschmaschinenfabrik. Ale ekstra. Fajne. Tu krzesło.
Trochę źle upiłowali. Może pierwszy raz robią krzesło albo takie
Zrobiono dzień, dzień, jeden kawałek.
Tak, to jest z jednego kawałka drewna i tu jeszcze możecie zobaczyć w środku serce. Fajnie.
Gdzie serce? A.
Pokażę wam kury tutaj. Ktoś sobie ogrodził i normalnie sobie kurnik tu zrobił. Ma swoje kury. O. Normalnie kury. Widzicie? Pomiędzy domami kury hoduje. Ale wiecie co, ja to chyba tak bym nie chciała za bardzo kur. Bo myśmy tam, gdzie mieszkaliśmy, nie? Poprzednio, pamiętasz?
No.
Tam były takie kurniki, ludzie mogli sobie wynajmować kurę na jajka.
No tak.
To powiem wam, że w tych miejscach strasznie śmierdziało, pamiętasz?
No zawsze kiedy zwierzęta śmierć.
Ale kury specyficznie.
No kurde. Świnie, konie,
Tak. Właśnie, myśmy chcieli kupić też, myśmy chcieli kupić też, słuchajcie, działkę.
owce.
Niedaleko właśnie stadniny koni, ale jeszcze oprócz tego tam były kurczaki, świnie, nie?
Świnie. No.
I wiecie co? I myśmy tego nie słyszeli.
Bo jak tak chodzi się, to tego nie słychać. A teraz, po jakimś czasie, jak żeśmy tam pojechali, to słychać jednak zwierzaki. I to nie byłoby wcale takie miłe, jakbyście, słuchajcie, słyszeli, jak te świnie kwiczą.
O no.
Nie? Pamiętasz?
Głośno tak.
Głośne, strasznie. A od kur z kolei taki specyficzny taki smród też jest.
No.
No. Także wiecie, nie zawsze tak trzeba, ogólnie jak się kupuje w ogóle jakąś nieruchomość, to trzeba zwracać uwagę na wszystko.
No tak.
Kiedyś też żeśmy pojechali oglądać, pamiętasz, jeden dom i sąsiedzi tak gotowali jedzenie, pamiętasz, było cały, cała okolica tak dziwnie śmierdziała, nie?
No tak.
Też nie chcieliśmy takiego miejsca.
No.
Także na wszystko musicie zwracać uwagę. Jest taka, taka, nie wiem jak to nazwać, taki stolik pod lustrą, myślę. Bo on jest dosyć chudy, tylko tu jest trochę taki, o, i tam też nie ten, ale jest tu farszenkę do oddania. Ma szufladę. Czysty też nie jest, ale może się ochlapał, bo tutaj stoi w rogu, tak wiecie. O, w takim rogu on sobie tam stoi. Pokażę wam, o, w oddaleniu. O tak. Ale fajne, co farszenkę, także można sobie zabrać. Czas spacer zakończyć. No więc i zakończam tego vloga. I zapraszam was serdecznie w następny dzień. Przychodźcie, czekam na was, napiszcie coś fajnego. I no i możecie zostawić łapkę w górę. Też się zawsze cieszę, kiedy, kiedy są łapki w górę. Cieszę się zawsze, kiedy są komentarze. I kiedy was przybywa, to też mnie to bardzo raduje. No więc jak jesteście nowi, to napiszcie i pokażcie się. Wtedy będę was już znała. Także moi drodzy, do zobaczenia już niebawem, wkrótce. Pa, pa!